Hejka, hejka, witamy was serdecznie z tej strony DUAlle.
Cień wylądował. Powtarzam, cień wylądował. Porucznik Alenko z oddziałem Egi, oddziałem Manowaj i Jeto. Ruszać! Zaczęło się wasze
Kurczę. Tak szybko to się wszystko zaczęło.
Manowaj obrywa mocno. Nie możemy ostrzeliwać wieżyczek getów. Są poza zasięgiem.
Kurczę, za szybko to się zaczęło. Nie mam czasu się przywitać. <laughs> Co ty, we mnie celujesz? Straciliśmy przyjaciela, straciliśmy Wrexa. Ja akurat Wrexa uwielbiałem, więc jest mi smutno z tego powodu. No, ale misja musi trwać dalej, nie? Musimy, musimy wykonać misję. Choćby nie wiem co. Mam nadzieję, że Wrex się nie gniewa, bo to nie była moja wina. Ja chciałem to wszystko załatwić bezpiecznie. Ale teraz wolę mieć Williams bliżej siebie.
Nie mogą celować. Mamy szansę. Poruczniku Alenko, odciągnij uwagę od Manowaj.
Musimy tam się szybko dostać, bo długo nie wytrzymają. Znaczy pewnie wytrzymają tyle, ile powinni. Moja nowa ulubiona broń. Tam gdzieś? A, możemy tędy iść.
Rozpoczęli bombardowanie satelitarne. Jeto, uwaga na stacje przekaźnikowe. Alenko, widzisz coś?
Alienko, trzymaj się. Kajdian? Tu jest coś do włączenia.
Medżel. Na górze coś jest? Nie. No nie da się wejść wyżej, czy da się? A, chyba o to chodzi. Dobra. Ale nie, to jakoś musi być dalej przejście. Mhm. No i jest.
Wracają, żeby uzupełnić paliwo. Zająć pozycje obronne. Ruchy, zanim wrócą.
No chyba Williams nie chce nas zdradzić. Jeszcze tak perfidnie. Dobrze idziemy? Dobrze.
Kapitan Kirahi dostał. Egor, połączyć się z Jetą. Utrzymać pozycję.
Roganie. Nie mamy czasu. Ah! Bardzo ładny strzał.
Utrzymujemy pozycję. Jeto wokół mnie. Oddział Cień musi być blisko celu.
Tak, tak, ale weź wszystko. I jesteśmy blisko. Mamy wysadzić tę tamę?
Mamy dostęp do systemu bezpieczeństwa bazy. Powinnam móc wyłączyć alarmy. Może nawet spróbuję wywołać alarm po przeciwnej stronie kompleksu. W ten sposób usuniemy z drogi strażników. Nie wiem jednak, czy porucznik Alenko i Salarianie sobie z nimi poradzą.
Alenko sobie poradzi.
Poradzą sobie.
Załatwmy kilku strażników w bazie.
Tak jest, komandorze. Mam nadzieję, że Alenko widzi, co się tutaj dzieje.
A, czyli każde drzwi tu prowadziły? Co? Czemu tak?
Salarianie? Kapitan Kirahi wspominał coś o stratach.
Bardzo nieładnie z ich strony. My tu przychodzimy im pomagać. A oni tak do nas? Coś do włączenia? Co? Tak? Ki.
Halo? Czy ktoś tu jest?
Możemy tam jakoś zejść?
Posiłki Krogan! Jeto, broń pozycji! Oskrzydlają nas!
Kurczę, to jest za dużo miejsc do zbadania. Strach to otwierać. Czyli co, szedłem tu na nic? No trochę słabo. Zaindoktrynowany.
O. Nie patrzmy się na siebie. Wow. Nie wiem, gdzie ty to wszystko trzymasz, ale trzymaj. Co jest? Co, co, gdzie? Już? Dobra, wstawać, lenie. O, no i super. A teraz? Co to jest? Raport floty getów. Się ręka lekko spociła.
Nie strzelać! Proszę! Chcę tylko wydostać się stąd, zanim będzie za późno.
Nie chcę ci zrobić krzywdy. Kim jesteś?
Ale ona chyba chce nam, ale...
Rana Tanoptis, neurolog. Ale ta praca nie jest warta śmierci, czy czegoś gorszego. Myślisz, że indoktrynują tylko więźniów? Prędzej czy później Saren zechce pogrzebać i w moim mózgu.
Myślałem, że macie tu wylęgarnię.
Nie na tym poziomie. Tutaj badamy oddziaływanie suwerena na organiczne umysły. Tak przynajmniej zakładam. Saren mówił nam mało, tylko to, co niezbędne do pracy.
Pomagałaś mu i nawet nie wiesz dlaczego?
Nie miałam wyboru. Ta praca jest bardziej wiążąca niż myślałam.
Płacił to płacił, nie?
Ale mogę ci pomóc. Ta winda za mną prowadzi do prywatnego laboratorium Sarena. Mogę cię tam wpuścić.
Teraz jej nie ufam.
Rozumiesz? Pełen dostęp. Wszystkie prywatne akta Sarena. Mamy układ? Mogę iść?
Zamierzam wysadzić to miejsce. Jeśli chcesz przeżyć, zacznij uciekać.
Co? Nie możesz! Ja nigdy... A!
Fajne to to.
Asari. Jak to się zakończy? Dokąd zmierzamy? A to nie miało być w dół?
Komandorze, spójrz tutaj. To kolejny nadajnik. Taki sam jak na Eden Prime.
Kurczę, nie wiem, czy chcę do niego wchodzić. Tylko ten może nie jest uszkodzony. I też chcę wiedzieć.
Rozwalmy to miejsce.
A, właśnie. No tak, po to tu przyszliśmy.
Niedobrze.
Nie jesteś Sarenem.
Co to jest? Jakiś interfejs W I?
Żałosne stworzenia z krwi i kości. Dotykacie mojego umysłu, niezdolni do zrozumienia.
Żniwiarze.
To chyba nie jest W I.
Istnieje wymiar egzystencji wykraczający poza wasz świat. Nie potraficie go sobie nawet wyobrazić. Jestem ponad wami. Jestem suwerenem.
Suweren nie jest żadnym statkiem żniwiarzy. To sam żniwiarz.
Żniwiarz? To nazwa nadana nam przez Protean. Nieważne jak nas nazywacie, my po prostu jesteśmy.
Proteanie zniknęli pięćdziesiąt tysięcy lat temu. Nie mogłeś być przy tym. To niemożliwe.
Życie organiczne to mutacja, przypadek. Wasza egzystencja mierzona jest w latach i dekadach. Więdniecie i umieracie. My jesteśmy wieczni. Stanowimy szczyt ewolucji. W naszych oczach jesteście niczym. Wasze wymarcie jest nieuniknione. My jesteśmy kresem wszystkiego.
Jakikolwiek masz plan, nie uda ci się. Dopilnuję tego.
Pewność siebie zrodzona z ignorancji. Nie można przerwać cyklu.
Cykl? Jaki cykl?
Ten wzór powtarzał się wielokrotnie. Cywilizacje organiczne powstają, ewoluują, rozwijają się i u szczytu sławy giną. Przez nas. Proteanie nie byli pierwsi. To nie oni stworzyli cytadelę. Nie oni zbudowali przekaźniki masy. Oni tylko odkryli spuściznę mojego gatunku.
Dlaczego zbudowaliście przekaźniki masy? Po co to wszystko?
Wasza cywilizacja oparta jest na technologii przekaźników masy. Naszej technologii. Używając ich, wasze społeczeństwa rozwijają się tak, jak tego oczekujemy. My nakładamy porządek na chaos organicznej ewolucji. Istniejecie, bo na to pozwalamy. Umrzecie, bo tego chcemy.
Oni na nas żerują! Przybyli, żeby nas zniszczyć!
Skąd się wzięliście? Kto was zbudował?
Nie mamy początku ani końca. Jesteśmy nieskończeni. Po tym, jak wasza cywilizacja zostanie zapomniana, my nadal będziemy trwać.
Gdzie jest reszta żniwiarzy? Jesteś ostatnim z nich?
Jesteśmy niezliczeni. Nie ma ucieczki. Nadchodzi czas naszego powrotu. Nie możecie uciec przed swoją zagładą.
Czego chcecie? Niewolników? Zasobów?
Mój gatunek wykracza poza wasze pojmowanie. Każdy z nas jest niezależny i wolny od wszystkich słabości. Nie możecie nawet pojąć istoty naszej egzystencji.
Ty nawet nie żyjesz. Jesteś tylko maszyną. A maszyny się psują.
Dokładnie.
Twoje słowa są tak samo puste jak ty.
Jedziesz z nim.
Jestem zapowiedzią waszego zniszczenia. Rozmowa dobiegła końca.
Komandorze, mamy kłopoty.
Co jest, Joker?
Ten statek, Suweren, porusza się. Nie wiem, co tam stało się na dole, ale ta rzecz właśnie wykonała zwrot, który rozerwałby każdy z naszych statków. Leci w twoją stronę i to szybko! Zabieraj dupę w drogi!
Aha, czyli to jest żniwiarz.
Teraz!
To jakiś złom. Jakie rozkazy, komandorze?
Idziemy w stronę wylęgarni. Joker zgarnie nas po tym, jak podłożymy bombę.
Mhm. Mhm. Czyli spadamy. Dość długo tu leci. <clears throat> Patrząc na to, że jesteśmy blisko siebie.
Gety się wycofują. Shepard musi być blisko celu. Jeto, zatrzymajcie je. Okrążcie i...
Oj, to zły znak. Nie no, fajnie, że do nas przybiegłeś. Dawać go, dawać go, dawać go. Do wylęgarni, tak? Wejście do wylęgarni, czyli jest ok. I gdzieś tu trzeba wywalić bombę. Kontrolki wieżyczek. A?
Mogłaby wybić parę paskudnych dziur.
Nie mam czasu na was. Wieżyczki są najgorsze. Najbardziej irytują. Dobra.
Uwaga! Śledziły nas!
Nie za wiele to zmieni.
Dobra robota z tym działem, komandorze. Zaczynamy szturm na drugie.
To my chyba tędy, nie?
Jesteśmy blisko i zaraz kończymy odcinek.
Jest działo. Musimy pozbyć się getów i podłożyć te ładunki.
Tylko chcę już podłożyć ten ładunek. Jesteśmy bardzo blisko.
Ładunki podłożone. Wszyscy na ziemię i ani drgnąć.
A my możemy uciec, czy nie?
Uha! Dobra robota! Jedno zmartwienie mniej. Komandorze, podchodzę do lądowania. Podejdę do celu tak blisko, jak się da.
A my podkładamy te ładunki, czy nie?
Trzeba powstrzymać eksperymenty Sarena.
Ja mam wrażenie, że coś pójdzie nie tak. A, bo to są te ładunki, okej.
Bomba na swoim miejscu! Jesteśmy got...
Komandorze, słyszysz mnie?
Bomba jest prawie gotowa, poruczniku. Idź do punktu zbornego.
Nie zgadzam się, komandorze. Gety nas przyszpiliły. Mamy ciężkie straty. Kapitan Kirahi nie żyje. Nie dotrzemy tam na czas.
Hmm.
Wyciągnij ich stamtąd, Joker. Już!
Nie zgadzam się. Jest za gorąco. Nie możesz ryzykować. Powstrzymamy je tak długo, jak trze...
W porządku, komandorze. Potrzebuję kilku minut, żeby dokończyć uzbrajanie bomby. Idź z nimi i spotkamy się tu później.
Okej.
Do wieży przeciwlotniczej. Ruszać się!
Dobra, moi drodzy, zakończymy tutaj odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jesteśmy już bardzo blisko.
Zakończenia. No i to będzie ciekawa końcówka, coś czuję. Sporo się jeszcze wydarzy. I co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, suba na kanale i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!